Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Christmas, a to jest odpowiedź na Q and A, które zrobiłem jakiś czas temu. Zostaw pytanie tutaj, a ja w następnej części udzielę odpowiedzi. Lecimy! Ezio zero trzy. Czy mogę liczyć na jakąś wspólną nagrywkę? Mordo, proste, że tak. Tylko się odezwij. Każdy może to zrobić. Jest kanał Discord, napisz prywatnie, zgadamy się. Może będę miał więcej czasu. Kratos A K A M C. Eee, ten to zawsze jak napiszę. Eee, tym razem pytania zamienił w co wolisz, co wcale nie jest łatwe, ale do tego przyjdziemy za chwilę. Ziemniak czy Tivolt? Eee, myślę, że tutaj ciężko jest wybrać, wiesz, zależy, zależy. Ale pozdrawiam obydwu panów. Enigma czy Illuminati? Maszyna do pisania to fenomen. Gameplay czy muzyka? Na poprzednim Q and A zadałeś mi pytanie, czy będzie coś nowego. Mm, proszę, możesz posłuchać fragmentu. Spędza z powiek, wracam grać w bank i nie liczę, co mi powiesz, moc. Muszę ładować po godzinach jak powerbank, a tą scenę to jak popcorn w kinie wpierdalam do reklam, mam wyjebane i w sumie jak każdy w tej branży, gdzie ważny jest bakszysz, nieważne gdzie patrzysz, jeden jest poważny. Gangus pozerka, wpierdala ten barszczyk od babci co święta, solo będzie, nie trój dupy, nie mam na to czasu. Ale na kanale chyba jednak gameplay. Uprawiasz, uprawiałeś jakiś sport? Jeśli tak, to jaki? E, zawodowo zapierdalałem do przystanku autobusowego na uczelnię. Regularnie przez dużo czasu. To się liczy jako sport? Max Payne czy Mad Max? Max Payne. To w ogóle bez mrugnięcia, nie? Max Payne. Ulubiona zabawa z dzieciństwa? Ulubiona zabawa z dzieciństwa.
Napierdalanie kijami sobie po.
Było. Whisky czy czysta woda? Whisky. Czasem z lodem i odrobiną wody. Zależy, jaki mam mood. Schemat czy lot? Pod kątem e, technicznym zdecydowanie schemat. Nie na to schemat, nie może wiele się zmieniać, nie daję sobie podbierać, nie mając do powiedzenia nic. Bo i wykonanie bitu mi się podoba, dobrze mi to wyszło. A pod kątem przekazu chyba lot. Nigdy nie kończy bohater za dobrze, do tego już trzeba przywyknąć. Mamy problemów za dużo jak każdy i żaden nie znika, jak wyłączysz światło. Nie możesz się cofać za bardzo. W dalszym ciągu jestem pod wrażeniem, że zrobiłem to na raz w sumie, nie? To było, to było przekozackie. Jaram się tym strasznie. Polecam obczaić. Link jest w karcie. Oxon czy V N M? Kurde, to jest trudne pytanie, bo jeden i drugi jest kurna wyczesany dla mnie po prostu pod, pod względem technicznym i, i w ogóle, ale tutaj chyba wygra jednak V N M, bo w tym samym dniu się urodziliśmy. Przypadek? Zdecydowanie tak. Słoń czy Eripe? Jeden i drugi. Tutaj nie ma w ogóle żadnego podziału, nie? Obydwoje robią niesamowitą robotę. Czekam, aż Eripe wypuści coś nowego, bo, no bo jaram się po prostu. Jestem, jestem ciekawy, co tam, co tam nowego wymyśli Pato Skład. Trymex napisał. No dobra, to teraz pomyślę nad kilkoma poważniejszymi pytaniami, bo tamte były takie z dupy, oprócz dwóch, ale cały materiał wyszedł zajebiasz. Dzięki, mordo, idę po wodę.
Co myślisz o tym, że Bandai Namco wprowadziło do Tekkena siedem polską premier Lidię Sobieską? E, wiesz co, ja nie jestem w ogóle Tekkenowy. Niestety w Mortala trochę pograłem, ale jak się spotkałem ze znajomymi przy piwku, żeby może ich kurde rozdupcyć, bo człowiek długo grał, mocarnie ogarnąłem Skorpiona, to mnie rozjeżdżali w pojedynku jak Mike Tyson Dalaj Lamę, więc e, skończyłem z bijatykami na imprezach. Znaczy tymi na konsolę, rozumiecie. E, co do Bandai Namco, <clears throat> jestem, e, wiesz co, ja jestem mało odporny na cringe, więc e, pff, naprawdę Lidia Sobieska, zamierzam wygrać w imię wszystkich Polaków, d, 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 d. No, średnio, średnio to widzę, w sensie, już nie gram, jeżeli jest tutaj ktoś, kto grał w Tekkena siedem Lidią Sobieską, to dajcie znać, czy to w ogóle jest warte tego wszystkiego, że ona rzuca jakieś teksty cringe'owe.
Walcz z honorem!
Oglądaliście nowego Mortal Kombat? Jaki jest twój stosunek do tak zwanych gier retro, czyli no powiedzmy gier sprzed dwudziestego pierwszego wieku? Serio, stary? Byłbyś dzisiaj w stanie ograć na przykład takiego Silent Hilla jeden lub Rainbow Six z PlayStation jeden? Wiesz co, nigdy nie miałem konsoli, e, więc po prostu te gry mnie, te gry mnie ominęły i jakoś nie, nie czuję się, nie wiem, źle z tego powodu. Są kanały, które to robią, wiem, że sam to robiłeś e, przez, przez długi okres czasu. To jest po prostu coś, co mnie wyjątkowo nie jara i raczej nie będę płakał, jeżeli tego nie ogram. Ale stosunek jak najbardziej sentymentalny. Twoim zdaniem, czy w czasach covidowych, gdy musimy siedzieć w domu, szansa dla młodych ludzi, by zostać esportowcem jest większa czy mniejsza niż na przykład w dwa tysiące czternastym roku? Wiesz co, ee, moim zdaniem szansa jest taka sama, no to, że nie wychodzisz z domu wcale nie znaczy, że nie wiem, więcej grasz, no to jest tak samo, że jakbyś w czasach covidowych miał, nie wiem, przeczytać więcej książek, bo i tak siedzisz w domu, no to nie ma, nie ma znaczenia, no. Do jakiego etapu na Euro dwa tysiące dwudziestym pierwszym mamy szansę dojść pod przewodnictwem Paulo Sousy? Nie wiem, stary. Najlepiej jakbyśmy w ogóle się nie upokarzali. Mimo że tak jak mówiłeś, nie interesują cię gry MOBA, to oglądałeś tak z czystej ciekawości otwarcie finału którejś z Mistrzostw Świata w, Ligi, w League of Legends? Mają tam dość duży rozmach, jeżeli widziałeś, a jak nie, to ci zapewne pokażę, bo pokazuję każdemu. X D, to ciekawi mnie, co o tym sądzisz. Czy ma to szansę przebić otwarcie, pi-, pi-, otwarcie piłkarskich mistrzostw? E, wiesz co, wydaje mi się, że nie, nie widziałem, ale mogę sobie tylko wyobrażać, że mają rozmach, skurwysyny. Jak wiadomo, są serie gier lub jakieś pojedyncze tytuły, które powstają powiedzmy w Japonii, ale nigdy nie wychodzą spoza rodzimego kraju. Czy jest jakaś właśnie taka gra, która nigdy do nas nie dotarła, ale widziałeś ją gdzieś i chciałbyś ograć? O mój Boże, na pewno było coś takiego, na pewno było coś takiego, ej, ale ja nie... Nie pamiętam chyba, wiesz co, nie mogę sobie skojarzyć. Eee, pamiętam, było coś o wojownikach ninja, eee, to nie było nowe. I pamiętam, że tam się bardzo, bardzo lała krew i e, większość rzeczy może, trzeba było wykonywać po cichu, na stealthie. To pamiętam. Nie wiem, czy to się pojawiło w Polsce, e, ale wiem, że na pewno nie było to na peceta, więc Yy, spłakany musiałem odpuścić. Czy masz jakąś swoją ulubioną bijatykę, w której mógłbym cię pokonać jedną ręką, jak te cztery czy ileś lat temu? Wiesz co, myślę, że teraz rozjebałbym cię w Mortala. Teraz nawet nie powiem ci którego, chyba dziesiątkę, to chyba w dziesiątkę tyrałem mocno. Ale głowy sobie nie dam uciąć. No dobra, chyba tyle na razie wystarczy. Pozdro i trzymaj się. Napraw link do Discorda. Link jest naprawiony do Discorda, god damn it. Frost jak zwykle nie zadał mi pytania, a szkoda, bo to było fajne pytanie, szkoda, że go nie pamiętam. Było fajne pytanie. Takie z głębi serduszka. Fajne było to pytanie. Napisz mi to pytanie, proszę. Zbyszko z Bogdańca. Orzech włoski czy orzech ziemny? Wiesz co, orzech włoski jest zdrowy na mózg. Ziemny chyba też, ale to orzech włoski wygląda bardziej jak mózg. Chyba mózg. Lew czy tygrys? W moim sercu żyją dwa tygrysy. Jeden jest pojebany i drugi też. Traktor czy kombajn? Skąd ty w ogóle... <laughs> Nie. Pomidory malinowe czy maliny pomidorowe? Jakby była malina wielkości pomidora, to zdecydowanie bardziej maliny. Ale nigdy nie mogłem się oprzeć kanapce z serkiem i pomidorkiem. Kurwa, nie umiem ci odpowiedzieć na to pytanie. To jest trudne pytanie, god damn it. Łódź czy Chicago? Ponieważ mieszkam tu całe swoje życie, to chyba jednak Chicago. A to nie jest tak, że Łódź jest polskim Chicago? Hm? Dobra, było fajnie, nie bać ten telefon klasycznie. Ja zaraz siadam, nagrywam zaległe rzeczy, ponieważ mam teraz chwilę wolną. Pamiętajcie, że w każdy czwartek od godziny osiemnastej, mniej więcej przez dwie godziny, dwie i pół, e, prowadzimy transmisję na żywo na Twitchu, na najbliższym streamie, e, na którego was serdecznie i gorąco zapraszam. Będę montował e, śmieszne chwile do bisu, już wybrałem sobie fragmenty, będę je uśmieszniał.
To zaczyna się na K, kończy na S i leci z niego biały płyn. Kokos. Haha. Gotcha!
Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to polecam wbić na w w w kropka twitch kropka t v slash cecha nazywo i yy, tam na pewno będziemy się świetnie bawić. Przy okazji może się czegoś nauczymy. Wy się czegoś nauczycie. Ja chyba pewnie też się czegoś nauczę, znając życie, bo to zawsze tak jest. W każdy czwartek od godziny osiemnastej e, jesteśmy na Twitchu. E, wpadnij, napisz, że lubisz placki, a ja siadam i będę robił rzeczy e, zaległe. Zapomniałem, co miałem powiedzieć. Także dobrze, bo mózg mi się zawiesił. E, dobrze, słuchajcie, mm, nie zapomnijcie zostawić pytania tutaj.
Może zrobimy kolejną serię, hmm?
Widzimy się w czwartek o osiemnastej na Twitchu. Do zobaczyska.